Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na dzisiejsze czytanie. Dzisiejsze czytanie jest na dzień 11 listopada. I teraz sprawdzimy, jaka energia tutaj ogólna będzie towarzyszyła nam w tym dniu właśnie 11 listopada, co się ewentualnie będzie działo tego dnia, bądź co się ewentualnie tutaj może wydarzyć tego dnia, a co się wydarzy. No właśnie, kochani, ja mam wrażenie, że to będzie dla Was bardzo dobry dzień. To znaczy, to będzie bardzo dobry dzień zarówno dla Was, jak i dla całej tutaj Waszej rodziny. Może to być również bardzo dobry dzień pod względem materialnym, finansowym. No, na pewno tego dnia wydarzy się coś nowego. Ten dzień może być początkiem czegoś nowego. No właśnie, być może ten dzień właśnie 11 listopada może wnieść coś nowego do Waszego życia. Tego dnia narodzi się, powstanie coś nowego. No, jakby tutaj też będzie odejście od tego, co było i początek czegoś nowego. No właśnie, tutaj też odejście od jakiejś przeszłości tutaj Zostawienie za sobą jakiejś przeszłości i patrzenie tutaj w przyszłość. Możliwe, że tego dnia otrzymacie jakąś ofertę, jakąś propozycję. Może to być propozycja, tutaj oferta złożona Wam przez jakąś kobietę, czyli tutaj dostaniecie jakąś ofertę, jakąś propozycję tutaj od jakiejś kobiety, która może być początkiem tutaj czegoś nowego, ale tak naprawdę ta decyzja może dotyczyć czegoś nowego. Właśnie. Możliwe, że ktoś złoży Wam propozycję, która będzie dotyczyła tutaj Was samych, ale też Waszego domu, Waszej rodziny, tutaj Waszego najbliższego otoczenia, ale też całkiem możliwe, że ktoś zaproponuje Wam stworzenie domu rodziny, żebyście razem tutaj coś razem wspólnie stworzyli i całkiem możliwe, że to może być wasze nowe wspólne życie albo wasza nowa wspólna rodzina. Ja mam wrażenie, że to ktoś zaproponuje Wam ochronę. Tutaj ktoś zaproponuje Wam ochronę, tutaj Wam i Waszej rodzinie, no właśnie, albo w Waszym życiu tutaj pojawi się ktoś nowy, przy kim będziecie czuli się bezpiecznie. Będziecie czuli, że ta osoba tutaj nad Wami czuwa. No właśnie, ale ona czuwa nie tylko nad Wami, ona będzie czuwała tutaj też nad Waszym domem, tutaj nad Waszą rodziną, ogólnie na Waszym życiem. Ona będzie strzegła Was we wszystkich aspektach tutaj Waszego życia. No właśnie. Tutaj ta osoba zapewni Wam ochronę we wszystkich aspektach waszego życia. Ja mam wrażenie, że w tym dniu będzie się Wam powodziło. No właśnie, że tutaj wasze życie pod każdym względem będzie dobre, również pod tym względem takim materialnym, tutaj finansowym. Ja mam wrażenie, że wasza ciężka praca, tutaj wasz trud, wasza ciężka praca tutaj przyniosą Wam właśnie życie pełne powodzenia, że Wam się będzie powodziło w życiu, tutaj pod względem zarówno materialnym, jak i finansowym. Czyli tutaj Wasza praca przyniesie Wam dużo obfitości. No właśnie, ja mam wrażenie, że też owoce Waszej pracy będą bardzo obfite. Tutaj Wasza praca będzie bardzo obfita i przyniesie bardzo obfite owoce, ale też tutaj przyniesie Wam powodzenie tutaj w życiu, zarówno pod względem materialnym, jak i finansowym. No właśnie, w nagrodę, że posłuchaliście tutaj głosu swojej intuicji, że podążaliście za głosem waszej intuicji. Tutaj będzie się Wam dobrze powodziło tutaj w życiu, zarówno pod tym względem takim materialnym, jak i finansowym. No właśnie. Mam wrażenie, że ktoś tutaj w rozmowie z Wami tutaj złoży Wam jakąś propozycję, która Zapewni Wam ochronę. No właśnie, i też będzie początkiem czegoś zupełnie nowego, być może początkiem narodzin waszego duchowego tutaj związku. Możliwe, że między wami tutaj w tej sferze takiej, może nie tylko tej sferze duchowej, ale przede wszystkim w tej sferze takiej duchowej narodzi się coś nowego, coś silne, bardzo silnego. Możliwe, że tutaj narodzi się między wami bardzo silna więź duchowa. Wy się wzniesiecie ja mam wrażenie, że wy się wzniesiecie bardzo wysoko, że wzniesiecie się aż do nieba albo ponad samo niebo, po to właśnie, żeby dostrzec albo odkryć prawdę, która jest ukryta jakby też zdemaskować kłamstwa, które są ukryte pod płaszczykiem prawdy. Coś lub ktoś tutaj będzie próbował was okłamać, oszukać, a wy się nie dacie. No właśnie. Ale też odkryjecie prawdę, która jest ukryta w słowach pieśni. No właśnie. Możliwe, że ktoś słowami swojej pieśni przekaże wam i jakąś prawdę. No właśnie. Przekażę wam jakąś prawdę. No właśnie. Tutaj, kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam was bardzo serdecznie. Jeżeli macie jakiś niedosyt, jeżeli chodzi o to czytanie, jeżeli chcecie się dowiedzieć znacznie więcej o tym dniu właśnie 11, o tym dniu 11 listopada i o tym, co ewentualnie może się wydarzyć albo wydarzy się w tym dniu 11 listopada, to zapraszam Was na czytania indywidualne. Możecie to zrobić no właśnie tego dnia 11, no właśnie 11 listopada, ale ja mam wrażenie, że to czytanie będzie obowiązywało nie tylko 11 listopada, ale mam wrażenie, że ono będzie obowiązywało od 11 listopada, czyli możecie to czytanie zrobić po 11 listopada, bo to czytanie, ono nie jest tylko o tym, co się wydarzy 11 listopada, czyli tylko konkretnie tego jednego dnia, ale co się wydarzy od tego dnia. No właśnie, co się wydarzy i co będzie obowiązywało od tego dnia. Zapraszam Was na czytania czytanie indywidualne. W sprawie tego czytania indywidualnego proszę kontaktować się ze mną mailowo. Maila znajdziecie pod spodem w opisie pod każdym moim czytaniem. A teraz do usłyszenia i zapraszam Was na kolejne moje czytania. Na koniec jeszcze dziękuję Wam za wszystkie Wasze komentarze, polubienia i subskrypcje.